Michał Wiśniewski z żoną tym razem przeszarżowali w sprawie imienia dla dziecka, mogą mieć problemy w urzędzie. Michał Wiśniewski, pięćdziesiąt litrów, dopiero co powitał na świecie syna, a już pojawiają się problemy. Językoznawcy zwracają uwagę na żeńskie imię pociechy, które może sprawić mu niemało kłopotu podczas próby nadania go w urzędzie. Żeńskie imię syna Wiśniewskiego. Będzie problem w urzędzie? Michał Wiśniewski ostatnio znów został ojcem. To już szósta pociecha w dorobku lidera Ich Troje. Oczywiście gwiazdor znów wspiął się na wyżyny kreatywności w kwestii wyboru imienia. Okazuje się, że tym razem mógł nieco przeszarżować. Językoznawca doktor Artur Czesak wyjaśnił, że Michał oraz Pola Wiśniewscy mogą mieć problem z nadaniem noworodkowi wybranego imienia. Kropka. To dlatego, że Noel Chloe Wiśniewski ma częściowo żeńskie imię. Jest to dość częste francuskie imię, ale bywało pseudonimem artystycznym. Lub zieloną gałązkę, zwrócił uwagę specjalista językowy w rozmowie z Plotkiem. Co oznacza imię syna Michała Wiśniewskiego? Ekspert zauważył jednak, że wybrane imiona mają wiele zalet. Niosą za sobą ciekawą symbolikę, a imieniny synek gwiazd będzie obchodził w ciekawym czasie. Noel to po francusku Boże Narodzenie. Kropki nad e oznaczają, że wymawia się dwie sylaby. Jest to dość częste francuskie nazwisko, ale bywało pseudonimem artystycznym. Życzenia imieninowe będzie można mu składać wraz z bożonarodzeniowymi dwudziestego piątego grudnia.
Swoje zdanie na temat imion wyraziła także polonistka Aneta Korycińska, znana jako Baba od Polskiego. Noel jest imieniem męskim, a Chloe, albo tradycyjnie Chloe, to imię żeńskie, więc państwo Wiśniewscy stworzyli neutralną płciowo konstrukcję. Michał Wiśniewski zwierzył się Pomponikowi. Imię było wspólną decyzją. W wywiadzie udzielonym Pomponikowi Michał Wiśniewski zdradził kulisy zaskakującej decyzji o oryginalnym imieniu dla synka. Skąd ten pomysł? Kropka. Kto na to wpadł, ty czy Pola? Zapytaliśmy artystę, to jest trochę wypośrodkowane. Pola nie zgodziła się na Chloe, więc dostał na drugie imię Chloe. Natomiast Noel dlatego, że my po wielu niepowodzeniach chcieliśmy od razu po Falco zajść w ciążę, a że jesteśmy po dwóch poronieniach, więc spotkało nas duże szczęście, wyznał muzyk. Co dla małżeństwa Wiśniewskich oznacza wyjątkowe imię, to jest tak, że dla nas kończy się pewien etap. Otwierający nawias kwadratowy kropka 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 zamykający nawias kwadratowy. Tego nie da się do końca wytłumaczyć. Nie będę teraz opowiadał całej tej historii, ona jest bardzo osobista. Więc nie mogę tego wytłumaczyć, ale to jest imię jak najbardziej a propos, wyjaśniał tajemniczo Michał Wiśniewski. Wiśniewscy nie dają z siebie żartować. Są dumni z imienia synka. Małżeństwo jest bardzo dumne z wyboru imienia dla malucha i nie pozwala sobie wchodzić na głowę. Pola Wiśniewska udowodniła to w komentarzach na Instagramie, gdzie odpowiedziała internautce na niemiły komentarz, Chloe to nie jest damskie imię? Rozpoczęła wątek jedna z komentujących, najpierw się dowiedz, a później komentuj, odpowiedziała żona wokalisty.